Ja, White Widow. Bad bitch, suko, zrobię cię na medal. Stop snitch, wszystkie szczury powystrzelam. Masz twin, kiedy wdowa jest na sterach. Mój team zadba o to, co potrzeba. Głuchy los, tu spotkał chłopaka, co chciał se poskakać, ale się wywracał. Ten sos przelewam przez palce i nie widzę opcji, by do mnie nie wracał. Ej, kiedy piszę, nucę wiersze, se narysuję flow, potem układam to w refren. Twoja klika trochę niżej na podejście, w upór zabiera to, o co walczysz całym sercem. Odcinam, gdy słyszę perkę, ja robię dobre gówno, a ty gównem tutaj jesteś. Shorty podbija po zdjęcie, ty zawstydzony, czujesz się gorzej niż na zjeździe. L D Z, R T K on the map, no i wszyscy po kolei kurwa się kładą. Ani jeden tu taki jak ja, albo ziomal, co nawija na scenie za mną. Who's the deal, keep it real, no bo ja nie mam zamiaru obchodzić się z twoją sprawą. Widow White przejmuje cały świat, a twój idol by pewnie to nazwał obławą. Ja pierwszy, a on drugi. Ja na mecie, a on się pogubił. Ona daje głowy, no bo w sumie lubi. On jest opulony, no bo wali z dupy. Ja pierwszy, on drugi. Ja na mecie, a on się pogubił. Ona daje głowy, no bo w sumie lubi. On jest opulony, no bo wali z dupy. Ja jak robię coś, to nie idę na skróty. Nawet gdy jestem najebany albo kurwa skuty. Lubię grać koncert, no bo lubię groupies. I lubię, jak publika wynosi mnie ponad góry. Gdy zakładam nowe buty, podeszwa się błyszczy jak tapeta rury. Ja idę przed siebie i w kuta się mam już to wszystko, co mówią te gbury. Młody Macia z L D Z Underground, tałania przede mną się kłania pijana. Ma zdarte kolana, bo trzy dni bez spania i co dzień obracają fagas. Ja robię to dobrze, ten balast się uczy, na błędach się prawie popłakał. Ormiańskie korzenie i kamienna bania, a na gastrolawasz wpierdalam. I wpierdalam was, i wpierdalam wszystko, co mi się nawinie na język. Nie trawię cię, dziwko, za twoje podejście do świata i prywatnych rzeczy.
Ciągle się zatracam, bo spaliłem bata i spiłem więcej niż koledzy. Bo nie mogę słuchać, jak co dzień tu mieszają w głowie wam kurwa frajerzy. Night racing z moją bandą, ej. Fuck twelve bitch, przy coś z kamlą se. Ja pierwszy, a on drugi jest. To West Coast, czaj to suko weź. To jest West Coast, suko to nie żarty. Tu płonie hella weed, ale łeb ciągle otwarty. Nie pasujesz w jeden moment, palisz narty. Team cię zweryfikuje, gramy tu w otwarte karty.
Ja pierwszy, on drugi. Ja na mecie, a on się pogubił. Ona daje głowy, no bo w sumie lubi. On jest odpulony, no bo wali z dupy. Ja pierwszy, on drugi. Ja na mecie, a on się pogubił. Ona daje głowy, no bo w sumie lubi. On jest odpulony, no bo wali z dupy.
Pan Fejard powiedział, a, zapraszam na
Chciałem być szefem i nigdy więcej zapierdalać, machać moim wrogom świeżym cashem. I dziś siedzę se tu jak ten prezes, uuu, złotym Rolexem. Mama mówiła, synku, uważaj, bo to niebezpieczne. Zbyt wielu karaluchów jest na świecie, dlatego dziś na deser będzie deser. Krótka piłka, wódka w litrach, budzi we mnie złe emocje, a dalej karmię złego wilka. Cała cegła bryła jest, wszystkie z Nigerii to flex. Z Cap Verde idzie do Cadiz, z Teneryfy jak dobry haszysz. West Coast to przysto boss, w Casablance zwraż mi smok cross. Towar się kruszy jak kuskus, Guardia chce zabrać mój luksus.
Zarabiam hajs, rzucam temat. Walhasiras, yeah. Walhasiras.
Chciałem być szefem i nigdy więcej zapierdalać, machać moim wrogom świeżym cashem. I dziś siedzę se tu jak ten prezes, uuu, złotym Rolexem. Mama mówiła, synku, uważaj, bo to niebezpieczne. Zbyt wielu karaluchów jest na świecie, dlatego dziś na deser będzie deser. Marseille, Perpi, R B, M B, wszędzie kogoś mam ja sahbę. Lepiej nie mów nam o mafii, lepiej się skup, licz P L N. Walki na ringu, nie biznesmeni. Zakwasy w palcach od karabinów. Zwinę cię w dywan jak Aladdin żółw. Ty idziesz na układ za towar. U nich jest w gramach, a tutaj jest w tonach. La linia Rolls Royce, Algeciras. Bomb w biały dzień jak Al-Qaida.
Zarabiam hajs, rzucam temat. Valhasiras, yeah. Valhasiras.
Chciałem być szefem i nigdy więcej zapierdalać, machać moim wrogom świeżym cashem. I dziś siedzę, setuję ten prezes, uuu, złotym Rolexem. Mama mówiła, synku, uważaj, bo to niebezpieczne. Zbyt wielu karaluchów jest na świecie, dlatego dziś na deser będzie deser. Nie ma szajsu dla mnie, to się pierdol. Ja dwusetki spalam jak tłuszcz. Moje A M G ma ciemne szyby, żeby była jasność, chcę flus. Popatrz ten glok, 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 glok. Dla ciebie to szok, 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 szok. Cały świat to mój plac zabaw, dla nich tylko plop, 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 plop.
Nie chcę o sukach nic słyszeć. Jestem na jej punkcie serio pojebany. Bawmy się jak dzieci, znowu moje plecy podrapane jak kamienice Hawany. Ciągle głodny wrażeń. Możemy zajadać się nimi razem. Spytała mnie, co następne mam w planie. Już nic poza wymyślaniem nowych marzeń. I mogę już tylko cię kochać. Nic nie robić, tylko kochać cię. W każdym kraju świata niepotrzebna mapa. I tak wszędzie czuję się jak lokales. Czarna moka, jazz, siłownia to seks. Twoje cudne ciało leczy mi kompleks. Chciałbym być brzydki i biedny przez dobę, a potem poderwać cię znowu i cześć.
Tylko chciałbym, żeby była przy mnie, bym zawsze czuł smak jej ust. Oślepiony blaskiem jej oczu, ogłuszony dźwiękiem jej słów. Dzisiaj Rzym, jutro Paris, po czym Madryt mi się już śni. Zostawiliśmy ślady w piasku, żeby świat nie zapomniał tych chwil. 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 Żeby świat nie zapomniał tych chwil.
Mam dosyć lotniska, Karis i Buba. Obok mnie ta pani jak spluwa. Lecę jej pokazać Odessę i Tallinn, bo znudził nas Paryż i Dubaj. Pęcherze na ustach, siniaki na udach, godzina i zrobię z niej gejszę. Wachlarze z pieniędzy, to życie mnie męczy i dłonie są znacznie cieplejsze. Mówiłem o nich mojemu terapeucie. Kiedy nastrój miałem nizinny, wracam na górę i jestem w tym silny. Bałem się, jacy po mnie przyjdą inni. Nie obchodzi mnie, kto stoi za wami. Yo, S B to moje young money. Z miasta, w którym się poczujesz wygrany, kiedy masz na sobie Emporio Armani.
Tylko chciałbym, żeby była przy mnie, bym zawsze czuł smak jej ust. Oślepiony blaskiem jej oczu, ogłuszony dźwiękiem jej słów. Dzisiaj Rzym, jutro Paris, po czym Madryt mi się już śni. Zostawiliśmy ślady w piasku, żeby świat nie zapomniał tych chwil.
Żeby świat nie zapomniał tych chwil. Żeby świat nie zapomniał tych chwil. Żeby świat nie zapomniał tych chwil. Żeby świat nie zapomniał tych chwil.
Słodki smak chwili działa tak, że leków już nie muszę brać. Śpiewa mi jak Riri, na niej ciuchy, których nawet nie znam nazw. Nowy Richard Mille, jakieś skurwysyny chcą mi zabrać czas. Daktyle, daiquiri, tabako, wanili, mój nowy plac zabaw to świat.
Poznam sobie dziś czyjąś baby mamę, bo mój złoty Rollie mówi dzień i datę. Chodzę po ulicy jak po Emiracie, w kryształowej szklance tylko Remy Martin. Dzień i datę, dzień i datę, bo mój złoty Rollie mówi dzień i datę. Dzień i datę, dzień i datę, bo mój złoty Rollie mówi dzień i datę. Lecę dalej, lecę w wieczny balet. Zegarek mówi, który dziś jest dzień naprawdę. Dam sobie wszędzie radę, bo przeżyłem Warszawę. Na całym świecie nie ma takie miałem.
Mam coś na koncentrację, tak jak Italii. Wszystkie moje ciuszki są szyte w Italii. Dostaniesz dzisiaj pierdol, więc mów mi Witali. Pozdrawiam wszystkich tych, których pozabijali. Kurwo, mów mi Witali. Mów mi Witali. Oni sami się witali, a nasi strzelali. Krótka piłka, ruchasz albo walisz konia. Moje suki są gorące jak Arizona. Szmata chce mieć mięso w sobie, enchilada. Śpiewam do tych pięknych pań jak Frank Sinatra, a ty szukasz przez internet jak Kononowicz. Widzisz u mnie z sześć Rolexów rocznie, o co chodzi? Moja fura ta z aniołem na masce. Daj mi na to rok i zawołaj sąsiadkę. Moje trampki mają gumę z Goodyeara. Ty masz na dole ciepło, francuska Riviera. U nich budka suflera, u mnie międzynarodowo. Możesz Sentina wyszukać u flera. Rucham od dwudziestu lat jak Rocco Siffredi. O was zapomnieli, odkąd mnie widzieli. Chodzę cały czas na bombie Izrael. Malik wrócił, kurwo, G M dwa.
Mam coś na koncentrację, tak.